Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się jednym z najważniejszych wierszy w polskiej literaturze, a mianowicie Odą do młodości Adama Mickiewicza. Adam Mickiewicz to jeden z trzech wieszczów narodowych Polski, obok Juliusza Słowackiego i Zygmunta Krasińskiego. Jego twórczość miała ogromny wpływ na kształtowanie polskiej tożsamości narodowej i literatury romantycznej. Urodził się w 1798 roku w Zaosiu, koło Nowogródka na Białorusi, a jego dzieła, takie jak Pan Tadeusz czy Dziady, są fundamentem polskiej literatury. Oda do młodości powstała w 1820 roku, w czasie kiedy Polska była podzielona między trzy zaborcze mocarstwa: Rosję, Prusy i Austrię. To był okres, kiedy Polacy walczyli o zachowanie swojej tożsamości narodowej, języka i kultury. Mickiewicz napisał Odę do młodości jako manifest młodego pokolenia, pełen nadziei i wiarą w możliwość zmiany świata na lepsze. Oda do młodości, Adam Mickiewicz. Bez serc, bez ducha, to szkieletów ludy. Młodości, dodaj mi skrzydła, niech nad martwym wzlecę światem, w rajską dziedzinę ułudy. Kędy zapał tworzy cudy, nowości potrząsa kwiatem i obleka w nadziei złote malowidła. Niechaj kogo wiek zamroczy, chyląc ku ziemi poradlone czoło, takie widzi świata koło, jakie tępemi zakreśla oczy. Młodości, ty nad poziomy wylatuj, a okiem słońca ludzkości całe ogromy przeniknij z końca do końca, patrz w dół. Kędy wieczna mgła zaciemnia i obszar gnuśności zalany odmętem, to ziemia. Patrz, jak nad jej wody trupie wzbił się jakiś płaz w skorupie, sam sobie sterem, żeglarzem, okrętem. Goniąc za żywiołkami drobniejszego płazu, to się wzbija, to w głąb wali. Nie lgnie do niego fala, ani on do fali, a wtem jak bańka prysnął o szmat głazu. Nikt nie znał jego życia, nie zna jego zgonu. To samoluby, jedność świata w ich pojęciu ginie, wiecznego gnuśności odsapnął ciężaru. Zachwiał się wielki gmach, nasz narodowy papież. Kościuszko padł. O, ojczyzno, w tym grobie żyje jeszcze nasze męstwo. Kto łzy poświęcił tobie, nie umiera przed nieszczęściem. Ale kto w sercu ciebie zagrzebał głębokiem, z nasienia leżącego w tym grobie, wyrośnie kwiat rozkwitający przy boku.
Nad Wisłą, nad brzegiem Potomaku. Takie widzi świata koło, jakie tępemi zakreśla oczy. Młodości, ty nad poziomy wylatuj, a okiem słońca ludzkości całe ogromy przeniknij z końca do końca. Pryskają nieczułe lody i przesądy światło ćmiące. Witaj, jutrzenko swobody, zbawienia za tobą, słońce. Wiersz ten pełen jest dynamiki i zapału. Mickiewicz podkreśla, że to młodość jest siłą napędową zmian. Mówi o potrzebie walki o wolność, przekraczania granic i tworzenia nowego porządku. Główne motywy to młodość, zapał, walka o wolność, a także kontrast między marazmem starszego pokolenia a entuzjazmem młodych. Oda do młodości jest przykładem literatury romantycznej, która była ruchem literackim i kulturowym rozwijającym się w Europie na przełomie XVIII i XIX wieku. Romantyzm kładł nacisk na indywidualizm, emocje, naturę i bunt przeciwko normom społecznym. Młodość, zapał do działania i wiara w możliwość przekształcenia świata to kluczowe cechy tego nurtu. Wiersz Mickiewicza doskonale wpisuje się w romantyczny nurt literatury. Jest manifestem młodych ludzi, którzy wierzą, że mogą zmienić świat. Przeciwstawia się pesymizmowi i stagnacji starszego pokolenia, podkreślając siłę i energię młodości. Oda do młodości stała się symbolem nowej epoki w literaturze polskiej i odegrała ważną rolę w kształtowaniu romantycznej świadomości narodowej. Przesłanie Ody do młodości jest uniwersalne i aktualne także dziś. Mickiewicz wzywa do działania, do przełamywania stagnacji i marazmu, co jest równie ważne teraz, jak było 200 lat temu. Młodość, zapał i energia są niezbędne do wprowadzenia pozytywnych zmian w społeczeństwie. Zastanówmy się, jak my w dzisiejszych czasach możemy wykorzystać naszą energię i zapał do wprowadzenia pozytywnych zmian w naszym otoczeniu. Młodość to nie tylko wiek, ale przede wszystkim stan ducha, który pozwala nam marzyć i działać. Podsumowując, Oda do młodości Adama Mickiewicza to manifest młodego pokolenia, pełen nadziei i wiary w możliwość zmiany świata na lepsze. Wiersz ten ma nie tylko ogromne znaczenie literackie, ale również głębokie przesłanie, które jest aktualne również dzisiaj.
Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i śledzić kolejnych odcinków, w których będę omawiać kolejne ważne utwory poetyckie. Do zobaczenia. Malwina Nogaj.